Typy telesprzedawców, przy których powinna zapalić Ci się czerwona lampka, część piąta. Ten typ nazywam pseudo-Cialdinim telesprzedaży. Bardzo lubię książki Roberta Cialdiniego, w tym najważniejszą Wywieranie wpływu na ludzi. Nie wszyscy jednak stosują poprawnie zasady Roberta Cialdiniego. Podam przykład. Konsultant telefoniczny już po przedstawieniu oferty i magicznych słowach klienta to ja się zastanowię albo to ja to jeszcze przemyślę, mówi, że oferta jest ważna tylko dziś. Jest to nieudana próba zastosowania jednej z reguł wpływu społecznego Roberta Cialdiniego, tak zwanej reguły niedostępności, zgodnie z którą im coś jest trudniej dostępne albo w ogóle kończy się dostępność tego, tym bardziej jest pożądane. Niestety bardzo rzadko ma to pokrycie w rzeczywistości. Oferta takiego konsultanta przeważnie jest dostępna również w kolejnych dniach. Ja często, gdy rozmawiam z takimi konsultantami, lubię zadawać pytanie, a jaka oferta będzie dostępna jutro? No wtedy nie każdy potrafi na to pytanie odpowiedzieć i często gubi się w zeznaniach. Myślę, że kluczowe, aby dobrze to zrobić, jest nie domykanie sprzedaży, a cały proces, podczas którego powinniśmy się dowiedzieć, jak nasz produkt rozwiązuje problemy klienta i czy klient naprawdę go pilnie potrzebuje i dla-, będzie dla niego stanowił dużą wartość. Warto też wskazać klientowi, w-, na przykład w ofercie, termin, do kiedy obowiązuje ta oferta, aby potem uniknąć nieporozumień i móc rozmawiać na temat terminów. Chcesz więcej? Subskrybuj mój kanał. To jak? Dogadani?